Zastanawialiście się kiedyś, co zrobicie, jak znajdziecie się na bezludnej wyspie? Słynny Robinson, wymyślony przez Daniela Defoe, miał swój prawdziwy pierwowzór – żeglarza Aleksandra Selkirka, który żył na bezludnej wyspie przez aż cztery lata i cztery miesiące. Wyobraźcie sobie, że również wylądowaliście na bezludnej wyspie, gdzie zawsze jest ciepło, nie ma inflacji, podatków, hałasu i zanieczyszczenia powietrza. Wasz sen lub wasza katastrofa będzie zależała od tego, jak zaadaptujecie się do nowego otoczenia. Aby upewnić się, że naprawdę jesteście na wyspie, będziecie musieli wspiąć się na wysokie wzgórze lub drzewo i rozejrzeć się, czy w zasięgu waszego wzroku znajdują się jakieś słupy elektryczne, wieże, konstrukcje, dym i inne oznaki ludzkiej obecności. Upewniając się, że jesteś na wyspie i będziesz musiał przetrwać samemu, zbieraj wszystkie przydatne rzeczy, które pozostały po katastrofie. Wrak statku, jedzenie i wszelkie rzeczy, niezależnie od ich stanu. Powinieneś to zrobić jak najszybciej, dopóki fala nie zabierze tych rzeczy z powrotem do morza. Teraz pilnie szukaj sobie świeżej wody. Zwróć uwagę na szlaki przetaczane przez dzikie zwierzęta. Udaj się do wodopoju lub miejsc z bujną roślinnością. Wskażą źródło wody. Jeśli nie możesz znaleźć źródła świeżej wody, zbierz wodę deszczową i poranną rosę. Zrób parownik, użyj soku z owoców lub z pni drzew. Nawet jeśli jesteś w gorącym tropiku, będziesz potrzebować ochrony przed deszczem, palącym słońcem i drapieżnikami. Jako tymczasowe schronienie możesz użyć jaskini lub zbudować namiot z liści palmowych. A teraz będzie świetnie, jeśli możesz rozpalić ogień. Płomień ognia podniesie cię na duchu, wysuszy ci ubrania oraz pozwoli ci przygotować jedzenie, odstraszy dzikie zwierzęta i stanie się sygnałem dla przepływających statków. Jeśli nie masz zapałek lub zapalniczki, użyj szkła z zegarka, okularów, aparatu do rozpalenia ognia lub opanuj metodę tarcia drewna o drewno. Następny element to odżywianie. Jako pokarm można używać jadalnych roślin, jagód, orzechów, bulw, owoców, ryb, a także owadów i robaków, które są źródłem białka. Ale wędrując przez dżunglę, bądź ostrożny i sam nie stań się obiadem dla drapieżników. W wolnym czasie, którego de facto będziesz miał bardzo dużo, zajmij się produkcją wędek, łuków i strzał. Wtedy będziesz miał większe szanse na pyszny lunch. Jeśli spodobała Ci się ta wyspa i zdecydowałeś się tu zostać na dłużej, spróbuj udomowić kilka ptaków, które zniosą jajka, lub kozę, która dostarczy Ci mleko. Staraj się angażować w aktywność umysłową, prowadzić kalendarz i komunikować się, przynajmniej ze zwierzętami.
LifestylePolska.
Jeśli jesteś mężczyzną i masz taką możliwość, nie zapomnij się ogolić, bo w ciągu kilku miesięcy nie będziesz w stanie znaleźć ust w gęstej brodzie, aby włożyć do niej pokarm. A jeśli planujesz wrócić do cywilizacji, wyznacz twoją lokalizację na wyspie. Ułóż na plaży duże litery S O S, stwórz alarmy sygnałowe z kamieni i gałęzi na wzgórzach. Przygotuj ogień sygnalizacyjny. A czy wy chcielibyście znaleźć się na bezludnej wyspie? A jeśli tak, to z kim?
Dzisiaj chcielibyśmy przedstawić Wam siedem rzeczy, które pewnego dnia mogą ocalić Wasze życie. Najlepszym sposobem na zorganizowanie masowej paniki jest poproszenie wszystkich o zachowanie spokoju. Dlatego nie będziemy Cię o to prosić, ale po prostu powiemy Ci, jak przetrwać w sytuacjach, w których osiemdziesiąt procent innych osób może nie dać sobie rady. Znajdujesz się w tonącym samochodzie. Nie próbuj otwierać drzwi samochodu, nawet jeśli Ci się uda, przepływ wody pod ciśnieniem uderzy Cię i zabierze Cię głęboko w kabinę. Opuść okno i spróbuj się przez nie wydostać. Nie możesz wyjść przez okno? Poczekaj, aż samochód zatonie do wody i delikatnie otwórz drzwi lub okno, aby woda powoli wypełniła kabinę. Po tym jak kabina jest prawie całkowicie wypełniona wodą, otwórz drzwi, wypłyń z samochodu i wypłyń na powierzchnię. Pomimo iż nagrywaliśmy już o tym odcinek, wspomnimy o tym raz jeszcze, bo może ktoś go po prostu nie widział. Jesteś w spadającej windzie. Nie skacz i nie próbuj wydostać się przez górny właz. Połóż się na podłodze kabiny na plecach lub na brzuchu i rozluźnij mięśnie tak bardzo, jak to możliwe. Chroń głowę i twarz rękoma lub owiń je miękkimi materiałami i odzieżą. I wiemy, że nowoczesne windy są bezpieczne, dlatego przed wejściem do windy nie należy brać ze sobą pieluch, zapasowej wody ani latarki. Napotkałeś burzę z piorunami. Fakt, że błyskawica nie może uderzyć dwa razy w to samo miejsce, jest mitem. Nie stawaj w miejscu, gdzie uderzyła błyskawica. Może pójść tam jeszcze kilka razy. Chociaż i tak po pierwszym trafieniu będzie ci to obojętne. Nie chowaj się przed błyskawicą pod wysokimi drzewami. Nie otwieraj parasola z metalową końcówką i unikaj jazdy rowerem lub motocyklem. Ogólnie rzecz biorąc, aby przetrwać na polu podczas błyskawic, wystarczy, by obok ciebie stał sporo wyższy przyjaciel. Potrzebujesz zabrać ze sobą wodę, ale nie masz gdzie jej trzymać? Użyj zwykłej prezerwatywy. Włóż ją do skarpetki, napełnij wodą i zawiąż dziurę. Teraz masz pół litra wody na czarną godzinę. Marzniesz? Wyszliście na mróz bez stosownej odzieży? Zbierzcie liście i trawę i połóżcie je pod ubraniem. Ta warstwa zatrzyma ciepło i ochroni was przed hipotermią. Zgubiłeś się? Aby określić kierunek podróży, przygotuj domowy kompas. Weź zwykłą igłę i przetrzyj jej koniec dżinsami lub innym grubym materiałem. Zerwij liść z drzewa i połóż go na wodzie. Połóż igłę na kawałku papieru, naładowaną stroną tą, którą wytarłeś o dżinsy. Wskaże ona północ. Hmm. Zostałeś dźgnięty ostrym narzędziem. Jeśli ten przedmiot utknął w twojej ranie, nie śpiesz się, aby go wyciągnąć, ponieważ może to doprowadzić do uszkodzenia narządów wewnętrznych oraz ciężkiego krwawienia. Teraz będziesz pewny siebie i spokojny w krytycznych sytuacjach. Chociaż jeśli jesteś spokojny, a wokół ciebie ludzie biegają w popłochu i krzyczą, może to po prostu coś źle zinterpretowałeś.
Zastanawialiście się kiedyś, ile godzin snu tak naprawdę potrzebujecie? Według statystyk około czterdzieści procent osób jest niezadowolonych z jakości oraz czasu snu. Liczba osób zażywających tabletki nasenne niemalże podwoiła się w ciągu ostatnich kilkunastu lat. Sen jest niezwykle ważny dla naszego ciała. W trakcie snu ciało odpoczywa, odzyskuje energię, a mózg ładuje się i systematyzuje informacje otrzymane w ciągu dnia. Jak pewnie wiecie, istnieje kilka faz snu, które następują po sobie i każda z nich charakteryzuje się inną aktywnością naszego mózgu oraz mięśni. Natychmiast po zaśnięciu następuje faza wolnego snu. W tym czasie temperatura ciała spada, serce bije wolniej, a szybkość oddychania maleje. Mózg zaczyna skanować wszystkie systemy i narządy ciała, ujawniając nieprawidłowe działanie. Potem nadchodzi szybka faza, podczas której zaczynasz marzyć. Zwróć uwagę, że jeśli mózg w fazie wolnego snu odkrył pewne problemy w ciele, to podczas fazy szybkiej może pokazać ci je we śnie w formie skojarzeń. Na przykład, jeśli dusisz się w swoim śnie, powinieneś zwrócić uwagę na stan serca, a brak powietrza we śnie może wskazywać na problemy z płucami. Jaki więc powinien być czas snu, abyś czuł się pogodny i zdrowy? Według licznych badań ludzie, którzy śpią od sześciu i pół do siedmiu i pół godzin na dobę, żyją dłużej, są bardziej wydajni w pracy oraz szczęśliwsi. Kobiety potrzebują średnio około dwudziestu minut więcej snu niż mężczyźni. Wynika to z faktu, że mózg kobiety jest nieco bardziej złożony i wymaga więcej czasu na ponowne uruchomienie. Chociaż tak naprawdę są to tylko statystyczne dane, ważne jest, aby skupić się na własnych odczuciach i dobrym samopoczuciu. Na przykład Napoleon spał około czterech do pięciu godzin, a Einstein aż dwanaście. Przy stałym braku snu wytwarza się zbyt mało hormonu kortyzolu. Z tego powodu osoba stale czuje się zmęczona i drażliwa. I nie tylko człowiek. Postaraj się obudzić niedźwiedzia podczas hibernacji i zobacz, jak zareaguje. Co więcej, osoby, które nie mają wystarczająco dużo snu, mogą żyć nawet o kilkanaście lat krócej od osób, które mają pełny sen. Faktem jest, że w mózgu śpiącej osoby może od czasu do czasu wystąpić coś podobnego do awarii zasilania w elektrotechnice. Oznacza to, że twoja uwaga jest rozproszona i nie możesz ponownie skupić się na konkretnym zadaniu.
Game over.
W tym stanie może wystąpić fałszywe poczucie bezpieczeństwa. Jest to szczególnie niebezpieczne dla osób, które nie spały wystarczająco, a pracują fizycznie lub często prowadzą samochód. Pamiętajcie, że wszystko działa w dwie strony. Zbyt duża ilość snu również nie jest dobra. Stały sen przez dziesięć do piętnastu godzin dziennie sprawi, że będziesz czuć się nieswojo i będziesz zdenerwowany. Na poziomie fizycznym zbyt długi sen może prowadzić do migreny, stagnacji krwi w naczyniach oraz wysokiego ciśnienia krwi. Przy okazji, oprócz pełnego snu, naukowcy zalecają drzemkę w środku dnia. Tak krótki odpoczynek znacznie zwiększy twoją produktywność, uważność i przywróci siłę ciała.